Jarzek widział, bo jadę kurwa w tych okularach.
Ja tu jechał normalnie.
Ale tu teraz
Dopiero jak do cienia, teraz to ja widzę. Chujowej, no teraz to wiadomo, ale tak też widzę. Ja tu nie ściągał okularów. Mrugałem ci, nie wiem, czyś zauważył.
Co mi?
Tu w tunelu, no.
Mrugał?
Ja, Jerzyk ci mrugał. Jak my jechali, kurwa.
Tyś mi mrugał.
Możesz kręcić.
Nie, później ma to.
Coś mrugał.
Światła mi taksy, kurwa, do ciebie. Tyś przede mną wywalił.
To tak nawet nie widział.
Ej. Co se łapie.
Kurwa, baba, wiadomo baba. Jezus Maria, to się nie umie wcześniej usunąć.
Ona po, powolutku.
Ja idę powolutku.
A teraz sama dodaje gazu.
Jeszcze pikra, to nie?
Nie śmiechu, bo kurwa by my musieli udzielać pierwszej pomocy.
Tam jedzie, kurwa, laweta za nami, czy chuj wie co to. No
Prawie.
Wiesz, jak pipa szarżuje, no nie?
Ziemki też walą.
Jazda.
To doma jakoś to są.
Pokaż zdjęcie mamie, mak.